Oficjalnie zaczniemy. Witam ponownie, przed nami druga część konferencji prasowej. Jest z nami opiekun Cracovii, trener Jacek Zieliński. Panie trenerze, bardzo proszę o komentarz do tego meczu.
Dobry wieczór. To ja mogę tylko przeprosić kibiców za, za to, co musieli przeżywać podczas dzisiejszego meczu, bo rzeczywiście inne były, inne były zamierzenia, marzenia, a skończyło się inaczej, także można tylko przeprosić kibiców za to, co, co my zaprezentowaliśmy i myślę, że im ciszej nad tą trumną, tym lepiej. Dziękuję.
Dziękuję bardzo, trenerze. Czy są pytania do szkoleniowca?
No są, są.
No ale rąk nie widać.
No, zanim mówiłem, że to tak szybko poszło.
Tak, rozumiem? Bardzo proszę.
Grzegorz Bernasik, Radio Kraków. To chyba jest niewłączone, ale okej.
Nie, bo to jest do, do transmisji.
Okay. Panie trenerze, no, ja rozumiem, że przeproszenie kibiców to jedno, ale drugie, coś się podziało takiego, że ja używałem w transmisji słowa bezradność w pierwszych trzydziestu minutach i nie wiem, to bez, zaczynało się od bezradności wobec wyjścia spod pressingu. No a w ofensywie to nawet trudno powiedzieć, że była. Ale co się stało tak właściwie? Ma pan jakąś diagnozę? Bo, bo że się stało źle, to wiemy.
Tak, całe, że się stało źle, to wiemy, natomiast nie wie pan, no, najlepiej się diagnozy, myślę, że naj, najgłupsze diagnozy są od razu na gorąco po meczu, bo można zrobić komuś krzywdę i tak dalej, i tak dalej, więc ja się nie będę tu odnosił do żadnych tych. Natomiast skoro pan mówi, że Ja bym się nie zgodził z tym, że bezradność w ofensywie. Myśmy dali czternaście strzałów, natomiast no co z tego, jak, jak nic nie chciało wpaść łącznie z rzutem karnym, więc, więc Pogoń była po prostu lepsza dzisiaj w każdym elemencie. No takie mecze się zdarzają, my tego już nie cofniemy, więc my musimy myśleć teraz o meczu środowym w Łęcznej, o meczu sobotnim w Łodzi, bo to jest w tym momencie najważniejsze. Tu choćbyśmy na głowie stanęli, w wyniku tego meczu nie wygumkujemy. Sorry, on już jest i, i będziemy musieli z tym żyć.
Rafał Nowak.
Panie trenerze, to jeszcze na samym początku to, że nie było na ławce Jakuba Myszora, chciałbym zapytać o, o to, co tam się działo, czy, czy jakaś, jakiś uraz, czy po prostu nie załapał się do...
Nie załapał się do meczowej dwudziestki po prostu.
Mateusz Miga.
Dobry wieczór, trenerze. To w tym kierunku dalej Jugas i Hoskonen, bo ich też nie było na ławce. Oni byli chorzy? Co, co?
Jugas chory, Hoskonen uraz. Na koniec piątkowego e, treningu, znaczy on już to czuł, ale wrócił, wrócił dwa, dwa mecze na kadrze przez dziewięćdziesiąt minut, mecz w Łodzi dziewięćdziesiąt i coś tam się, e, coś tam się w łydce odezwało. Oczywiście myśmy mogli, nie wiem, go oszczyknąć, nafaszerować czymś, mógł wyjść, no ale bez sensu. Mamy przed sobą następne mecze, więc no, można powiedzieć, że na koniec piątkowego rozruchu przed meczem no, wypadły mi dwa, dwa ważne ogniwa defensywy. No ja to nie jest żadne tłumaczenie, no ale tak szczerze powiedziawszy, to rzeczywiście mi jest też, kurde, przykro, bo, bo szczerze powiedziawszy do Kamila żeśmy wpuścili dzisiaj na konia, krótko mówiąc. No. No ale kiedyś ten debiut jego musiał nastąpić, nikt nie przypuszczał, że taki będzie. Ja nie mam absolutnie do Kamila pretensji, tylko że, że akurat trafił na taki mecz, w którym na nic nie szło po prostu. No.
To właśnie o Kamila jeszcze chciałem zapytać, bo on mówi, że jest, jest już gotowy na sto procent, ma za sobą długą przerwę. Czy rzeczywiście tak jest, że on jest na sto procent gotowy? No i jakoś ocenić ten jego występ pewnie dzisiaj będzie trudno, ale, ale jednak.
No, no, co można oceniać występ? No, przegraliśmy jeden pięć, więc tutaj nie będziemy wystawiać laurek nikomu. Oczywiście Kamil jest w takiej trudniejszej sytuacji, bo on nadrabia stracony czas. W jego grze widać przede wszystkim no, brak od maja normalnej gry, normalnej gry z przeciwnikiem na normalnym boisku, więc tutaj widać było, nie ukrywam, że, że myśmy bardzo liczyli na jego doświadczenie, na takie, bym powiedział, liderowanie w linii obrony, natomiast to się szybko posypało, straciliśmy dwie bramki, no i, i, no i poszło jak poszło.
Dziękuję bardzo, trenerze. Nie, jeszcze Mateusz.
To jeszcze o Kamila, czy on by dzisiaj zagrał, gdyby nie te kontuzje, czy on zagrał jednak z powodu tych urazów?
Nie, Kamil, Kamil by zagrał, gdyby, gdyby nawet nie było tych kontuzji, bo mieliśmy inny pomysł na granie, no ale on w ostatniej chwili musiał zostać prze, przemodelowany. Tak czasami jest w piłce, ale dla Kamila każda gra będzie ważna, także pytanie, znaczy pytanie, tylko teraz problemem jest to, żeby on wytrzymał te mecze grane co trzy dni. No też nasza głowa w tym, żeby to wszystko jakoś dobrze poukładać, żeby go nie narazić na inną kontuzję.
Dziękuję bardzo, trenerze. Dziękuję Państwu.
Dziękuję bardzo, dobranoc Państwu.